Hej, witam się z Wami w niedzielę, w naszym niedzielnym wspólnym malowaniu. Dzisiaj troszkę mocniej, odważniej, ciemniej, aczkolwiek bez kreski i bez rzęs. Bardzo chciałam to zrobić, bardzo chciałam te elementy dodać, ale wcześniej już miałam makijaż dość mocny. Zmyłam go, miałam makijaż, nagrałam dwa filmy, zmyłam go i już przy tym filmie, przy tym makijażu oczy mi nie pozwoliły, zaczęły mi strasznie łzawić, mam całe mokre kąciki zewnętrzne i no to by było bez sensu, po prostu męczyłabym się tylko. No i co, dzisiaj w końcu pobawiłam tymi brokatami z Colourpop. One są przyklejone tutaj bez żadnej bazy, bez glitter primera. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taka propozycja na niedzielę, a jeżeli nie na niedzielę, to na jakieś większe wyjście. Dawajcie znać, na jakie wyjście wykorzystałybyście ten makijaż. Ja myślę, że Sylwester to jest w ogóle świetna sprawa, żeby go wykorzystać, bo jest rzeczywiście efektowny. No i nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania.
I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że ten makijaż Wam się podoba. Planowałam jeszcze tutaj kreskę eyelinerem czarnym i rzęsy, ale jak możecie zwrócić uwagę, moje oczy dzisiaj tak płaczą. Nie wiem, o co chodzi. Ostatnio coś mnie podrażniło albo uczuliło, nie mam pojęcia, ale cały czas swędziały mnie oczy i dzisiaj już jeden makijaż miałam. Nagrałam dwa filmy i nie było problemu, a przy tym makijażu już po prostu Po tamtym demakijażu już mi tak zaczęły płakać oczy, że nie byłam w stanie narysować kreski ani przykleić rzęs, no bo to się mija delikatnie z celem. Mocniejszy makijaż z kreską i z rzęsami pokażę Wam następnym razem. Cieszę się, że dzisiaj już się pobawiłam tymi brokatami z palety Colourpop z bitti. No, te brokaty to jest po prostu jakaś magia. Zobaczcie, jeszcze zbliżenie. To jest po prostu jakaś magia. I ja je dzisiaj nałożyłam bez żadnej bazy, bez glitter primera z NYXa, bez niczego. No, jestem w szoku, bo jestem ciekawa, jakby było na glitter primerze. Ale to, tak jak mówię, zobaczymy następnym razem. Dzisiaj chciałam jak najmniej na te oczy nałożyć, a jednak, żeby był efekt. No i rzeczywiście efekt jest. Ta paleta z Colourpop jest rewelacyjna, no po prostu ja jestem totalnie w szoku. Pracowało mi się z nią niesamowicie, nie mogę się napatrzeć na ten makijaż, mam nadzieję, że jeszcze jakieś zdjęcie mi wyjdzie i tyle. Mam nadzieję, że taka propozycja Wam się podoba, bo gdzieś tam ostatnio przeczytałam w komentarzu, że może coś mocniejszego tym razem, no i mam nadzieję, że trochę sprostałam oczekiwaniom. Tak jak mówię, no tym razem bez rzęs i bez kreski, ale nie pozwoliły mi na to oczy. Gdzie ja zazwyczaj tak wrażliwych oczu nie mam, no nie wiem, po prostu już są zmęczone i tyle po demakijażu. I właśnie mi tak płaczą tutaj, nie mogłam sobie poradzić w tym kąciku, rozmazywał mi się cień, ale mam nadzieję, że i tak Wam się podoba, bo mi się bardzo podoba. Taki efekt też jest fajny i myślę, że spokojnie dla Was na jakieś wyjścia, jak znalazł. Ja czuję się bardzo dobrze w takich mocnych makijażach, w takich odważnych kolorach, nawet na co dzień, więc tak jak mówię, dla Was na jakieś wyjścia, a jeżeli czujesz się tak dobrze jak ja w ciemnych kolorach, to proszę bardzo, nawet na co dzień taka propozycja i to jest bardzo prosty, szybki makijaż w wykonaniu. I myślę, że takie kolorki jak te w zewnętrznym kąciku, zawsze mi się to myli, w zewnętrznym kąciku znajdziecie w różnych paletach, nie tylko w Colourpop, a z tymi brokatami, no to już dowolność, możecie jakichś sypkich brokatów użyć. Oczywiście sprawdzajcie, czy one są do użytku w okolicy oka. Jakichś pigmentów i myślę, że też mogą je fajnie zastąpić. I tyle. Dawajcie znać, czy Wam się podobało. Dzisiaj troszkę mniej użytkowo. Dawajcie znać, czy Wam się podoba. Dzisiaj troszkę mniej użytkowo. Mam nadzieję, że też Wam to przypadnie do gustu, a jak nie, to dawajcie znać, co chcecie zobaczyć za tydzień. Tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!